Witam wszystkich serdecznie, z tej strony wasz Władca Monet oczywiście, ale słowem wstępu przed kryptowieściami z naszego krypto królestwa. Kochani, no jak widzicie, udało się przeprowadzić. Jesteśmy już na stałej miejscówce, jak na razie, jak to się mówi, tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. Będziemy to wszystko stopniowo, że tak powiem, na pewno poprawiać, upgrade'ować. Będziecie widzieć małe zmiany, pojawią się neony, pojawi się mikrofon podcastowy, z którym walczę już, walczę już, że tak powiem, od wczoraj. Także kochani, mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. No i co? No i żeby tutaj jakby nie przedłużać wstęp, bo to myślę, że będzie jednorazowe przedłużenie, jeśli chodzi o newsy. Witajcie szlachetni poddani, z tej strony wasz Władca Monet, a to świeżutkie wieści całego tygodnia, prosto z Krypto Królestwa. Przygotujcie więc wasze wirtualne sakwy, bo będzie się działo. A w dzisiejszych wieściach z Krypto Królestwa Michael Saylor dokupuje bitcoin, jakby był na wyprzedaży Black Friday. Circle puka do bram bankowości amerykańskiej z prośbą o godność instytucji powierniczej. Europejski Bank Centralny chce rozliczać się na blockchainie, a Human Rights Foundation mówi wprost: Bitcoin to koszmar dla tyranów. Elon Musk zbiera dziesięć miliardów dolarów na swojego A I potworka, a Trump grozi mu Doge'em. Stablecoiny przeganiają Visa i Mastercard. Internet wybrał nowe pieniądze. Japoński Metaplanet kupuje bitcoina na kredyt z zerowym procentem. I nie, to nie jest żart. Sam bym taki chciał. Europol łapie oszustów. pięćset czterdzieści jeden milionów dolarów zniknęło z portfeli ponad pięciu tysięcy inwestorów. Tyle z podsumowania. Hyżo! Saylor znów w akcji, ponieważ Strategy dokupuje bitcoina za ponad pół miliarda dolarów. Michael Saylor nie odpuszcza, ponieważ jego Strategy dorzuciła właśnie cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt bitcoina do skarbca, płacąc średnio sto sześć tysięcy osiemset dolarów za sztukę. Całkowite zasoby Strategy to już około pięciuset dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy bitcoinów zakupione za około czterdzieści dwa i pół miliarda dolarów, przy średniej cenie około siedemdziesięciu tysięcy dziewięćset osiemdziesięciu dwóch dolarów. W ogóle tyle jeżeli chodzi o cyferki. A jaki mają zysk od początku roku? Kolejne cyferki. osiemdziesiąt pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt jeden bitcoina, a to oznacza dziewięć i pół miliarda dolarów do przodu. Analitycy zauważyli też tajemniczy transfer siedmiu tysięcy trzystu osiemdziesięciu trzech bitcoinów do nowych portfeli, a wszystko wskazuje na lepszą pieczę nad skarbem. Saylor przypomniał o swoich początkach z bitcoinem, bo cytuję:
Kupuję dla kolesia, który będzie pracował dla kolesia, co przejmie moją robotę za sto lat.
jakby nie patrzeć mordeczki, to gość naprawdę gra w szachy, a nie w warcaby, bo myśleć to trzeba parę ruchów do przodu. Circle chce być bankiem powierniczym. Czy jest to czas na bankowość stablecoinową? Circle złożył wniosek o utworzenie Krajowego Banku Powierniczego w U S A, nadzorowanego przez Office of the Comptroller of the Currency, czyli O C C. Celem jest objęcie pieczy nad rezerwami U S D C, oferowanie usług powierniczych i uniknięcie żeglowania licencjami stanowymi. W tle mamy nową ustawę Genius Act, która może wprowadzić poważne zmiany dla emitentów stablecoinów, a Circle Chce być krok przed nią. No clever, chłopaki, clever. Aplikacja przechodzi teraz trzydziestodniowy okres tak zwanych komentarzy, a O C C ma sto dwadzieścia dni na decyzję. W kolejce po licencję stoją też inni gracze, między innymi Fidelity Digital Assets. Anchorage przetarł szlak już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a teraz czas na kolejnych pionierów. Czy Circle stanie się pierwszym bankiem U S D C ery MiCA i Genius? Kochani, powiem wam tak, życzę jak najlepiej, ale im mniej MiCA, im mniej Genius i innych takich pomysłów, tym więcej wolności w świecie krypto, a im więcej wolności w świecie krypto, tym oczywiście lepiej dla nas. Lećmy z kolejnym tematem. Kochani, kolejny news, który nie ukrywam, bardzo mnie bawi, zaraz zrozumiecie, jak to przeczytam, bo każde słowo po niemiecku, jak dobrze wiecie, brzmi jak rozkaz rozstrzelania. I jeszcze, jeżeli przeczytacie, teraz usłyszycie to, co mam tu przygotowane dla was, to no, na pewno się będziecie uśmiechać. Ja przynajmniej się uśmiecham, nie, moje polskie serduszko to wiadomo, z czym się kojarzy to, co właśnie usłyszycie, ale żeby tutaj nie przedłużać, Sparkassen zmienia front. Niemiecki kolos wchodzi w krypto. Uwaga, bo teraz będzie właśnie ten rozkaz rozstrzelania. Sparkassen Finanzgruppe, czytaj pięćdziesiąt milionów klientów, pięćset firm, dwa przecinek dziewięć biliona dolarów aktywów, do tego sto tysięcy jednostek piechoty Wehrmachtu, trzydzieści tysięcy jednostek lotniczych Luftwaffe i do tego trzy tysiące czołgów Panzer Division. Ogłosił, że do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku umożliwi handel krypto przez swoją aplikację. Odpowiada za to DekaBank, czyli instytucja, która jest już oswojona z blockchainem. To ogromna zmiana, ponieważ jeszcze niedawno Sparkassen blokował zakupy bitcoina i mówiło nie poprzez ryzyko. Teraz twierdzą, krypto to high risk, zero reklam. Pełna informacja o ryzyku i das ist gut. Inne niemieckie banki też ruszyły. D Z Bank, Landesbank i partnerstwa z Börse Stuttgart oraz Bitpanda. A głos z rynku? Banki mają FOMO i nie chcą wypaść z gry. Niemiecki mur sceptycyzmu pęka, a banki idą w blockchain jak spragnieni piwa w Oktoberfest. Albo spragnieni złota od pewnej narodowości, o której nie mogę głośno mówić, no nie? Znaczy narodowości, wyznania, o wróć. Grayscale zamienia swój fundusz E T F. Czy to koniec ery dyskonta? S E C zatwierdziło konwersję Digital Large Cap Fund Grayscale w E T F. Fundusz ma zawierać Bitcoina, E T H, Solanę, X R P oraz Cardano. Do tej pory inwestorzy zarabiali na różnicy N A V, a teraz E T F zmniejsza taką okazję, ale daje większą płynność. W skład funduszu wchodzi osiemdziesiąt procent Bitcoina, jedenaście przecinek trzy Ethereum, cztery przecinek osiem X R P, dwa przecinek siedem procent Solany i zero przecinek osiem Cardano. Grayscale był pionierem kryptofunduszy, ale teraz dostosowuje się do E T F-owej rewolucji. Ich bitwa sądowa S E C trwała rok, ale wygrali ją w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a teraz zbierają owoce. E T F Grayscale nadal najdroższy na rynku, bo półtorej procent opłaty rocznej. Czy się opłaca?
Nie wiem. Pytanie zadam bardziej grubym rybom. Opłaca się czy nie? Europejski Bank Centralny testuje blockchaina. Start pilotażowy do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. E C B rusza z projektem Pontes. Połączy platformę D L T z systemami rozliczeń w strefie euro. Pilotaż rusza w kwartale trzecim dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a dane z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sugerują mocne zainteresowanie, bo jeden przecinek sześć miliarda euro przeszło przez testy. Drugi tor A P I A ma budować w pełni zintegrowany ekosystem na dłuższą metę. Celem jest atomowe programowalne rozliczanie transakcji i ograniczanie fragmentacji rynku kapitałowego. E C B chce utrzymać kontrolę, ale jednocześnie przyspieszyć i zautomatyzować płatności hurtowe. Plan zakłada też utworzenie grup kontaktowych, mają dołączać instytucje publiczne oraz prywatne. Blockchain made in Europe, czy tak będzie wyglądać przyszłość euro? Takie pytanie musimy sobie zadać, ale wydaje mi się, że każde rozwinięcie, tutaj, że tak powiem, Unii Europejskiej pod kątem euro i wszystkich testów blockchainowych, to prędzej czy później jest troszeczkę taki wyrok dla nas jako osób, które cenią sobie wolność w kryptowalutach. Ale czekam na Wasze zdanie w komentarzu. Dajcie znać. Bitcoin zagrożeniem dla tyranów. Human Rights Foundation bije na alarm. Alex Gladstein z Human Rights Foundation przemówił na Bitcoin Policy Summit w Waszyngtonie, mówiąc wprost: Bitcoin ratuje ludzi spod jarzma dyktatur. Podkreślił, że Bitcoina nie da się ocenzurować ani zhyperinflacjonować, jeśli użytkownik ma pełną kontrolę nad swoim portfelem. H R F już w dwa tysiące trzynastym roku wspierała protestujących na Majdanie, a wtedy Bitcoin kosztował sto dolarów. Piękna cena. Tradycyjny system bankowy zawiódł, ale krypto pozwoliło przesłać środki bez pośredników. Według Gladsteina Bitcoin to finansowa tarcza dla ludzi w krajach, gdzie pieniądz to broń reżimu. W świecie opresji Bitcoin może być tym, czym był miecz Excalibur dla Camelotu. X A I Elona Muska zbiera dziesięć miliardów dolarów, a Trump grozi Doge'em, czyli Department of Government Efficiency. Musk zebrał dziesięć miliardów dolarów na rozwój swojej firmy A I, czyli X A I. Połowa to dług zabezpieczony, a połowa to inwestycje strategiczne. Środki trafią między innymi na rozbudowę superkomputera Colossus i dalszy rozwój bota Grok, zintegrowanego z platformą X. W tle mamy oczywiście konflikt Muska z Trumpem. Prezydent U S A na Truth Social napisał, że DOGE powinno przyjrzeć się Muskowi i jego firmom. Musk odpowiedział cut it all, odcinając się od jakiejkolwiek zależności od rządu. W międzyczasie senator Cynthia Lummis zaproponowała poprawkę do ustawy podatkowej, która zwolni z podatku transakcje do trzystu dolarów i odroczy opodatkowanie stakingu, airdropów i miningu do momentu sprzedaży. Inicjatywa bardzo szczytna oraz oczywiście, jak w mojej opinii, bardzo dobra, ale mam nadzieję, że taka mogłaby się pojawić w Polsce, bo taka byłaby jeszcze lepsza. Stablecoiny dominują sieć. Visa i Mastercard zostają w tyle. Według Alchemy stablecoiny są już domyślną warstwą rozliczeniową internetu, przewyższając Visa i Mastercard pod względem wolumenów on-chain. PayPal, Stripe i Robinhood Wallet korzystają z infrastruktury Alchemy, by szybciej i taniej przetwarzać transakcje. U S D T i U S D C są masowo używane do płatności transgranicznych i w rynkach predykcyjnych, takich jak Polymarket. Tether trzyma sto trzynaście miliardów dolarów w obligacjach U S A i zarobił trzynaście miliardów dolarów tylko w zeszłym roku. Kurwic Alchemik komentuje, tokenizowane pieniądze to podstawa nowego systemu finansowego. B I S podważa jednak ich pieniężność, twierdząc, że brakuje im elastyczności i integralności. Jedni mówią nowa era finansów, inni niestabilna iluzja, ale ignorować stablecoinów raczej bym odradzał. Metaplanet goni Saylora, zakup bitcoina za sto osiem milionów dolarów i zerowe obligacje. Japoński Metaplanet kupił tysiąc pięć bitcoinów za sto osiem milionów dolarów, stając się piątym największym korporacyjnym posiadaczem bitcoina. Firma posiada już trzynaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt bitcoinów o wartości jeden przecinek czterdzieści pięć miliarda dolarów, wyprzedzając oczywiście CleanSpark, Tesla oraz Coinbase. Sfinansowali oni zakup czym? Obligacjami o zero procent oprocentowaniu na dwieście osiem milionów dolarów. I właśnie tak się robi dźwignię po japońsku, kochani. C E O Simon Gerovich planuje do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku posiadać dwieście dziesięć tysięcy bitcoinów, a to więcej niż wszystkie pozostałe firmy poza Strategy. Ich akcje skoczyły o dziewięć procent, a od początku roku jest to już ponad trzysta pięćdziesiąt procent w górę. Japońska strategia bitcoina? Mniej hałasu, więcej satoshi. Hakerzy zaatakowali irańską giełdę Nobitex, polityczny cyberatak i spalony majątek. Jak zapewne słyszeliście, bo już newsy te latały wcześniej po internecie, Nobitex, czyli największa giełda w Iranie, padła ofiarą ataku izraelskiej grupy Goniszki Darande, a sto milionów dolarów całkowicie wyparowało. Hakerzy spalili dziewięćdziesiąt milionów dolarów i opublikowali pełny kod źródłowy platformy. Pauza i w tym momencie, wiecie co, jakby ja nie chcę wchodzić tu w geopolitykę ani coś, ale jak dla mnie, kiedy już, już ukradli te sto milionów, to zamiast spalać te dziewięćdziesiąt milionów, to mogli oddać, e, że tak powiem, na ofiary po obu stronach, ale nie chcę tutaj, że tak powiem, już się za bardzo wypowiadać, bo, e, i tak, i tak to robię, ale według mnie jakby spalenie dziewięćdziesięciu milionów dolarów zamiast zrobienie coś z tą kasą i po prostu generalnie oddanie to ofiarom z obu stron, jakby już można być, można być, że tak powiem, wrogami, ale humanitarność jest jedna i ja wiem, że wojna ma swoje prawa, jakby doskonale o tym wiem, doskonale to rozumiem, ale myślę, że spalenie czegoś takiego po prostu jest, no wiecie co, to po prostu już większego, większym debilem chyba być nie można, ale to zostawiam wszystko na wasze sumienie. Dajcie znać w komentarzu i lećmy dalej z newsem. Giełda Nobitex powoli wraca do działania, bo na razie tylko zweryfikowani użytkownicy mogą wypłacać środki, a stare adresy portfeli są nieaktywne. Chainalysis wykazał, że Nobitex miał powiązania z podmiotami objętymi sankcjami i obsłużył jedenaście miliardów dolarów czystych przepływów. Iran ograniczył godziny pracy giełd do dziesiąta dwudziesta, a klimat wokół krypto zaostrzył się całkowicie. Wojny zaczynają toczyć się już nie tylko w realu, a blockchain staje się nowym frontem. Pytanie, Czy słusznie? Gorące newsy z gorącej Hiszpanii. Zatrzymania w sprawie oszustwa krypto na pięćset czterdzieści jeden milionów dolarów. Europol i Guardia Civil aresztowali pięć osób, które oszukały ponad pięć tysięcy inwestorów na łącznie pięćset czterdzieści dwa miliony dolarów. Przestępcy korzystali z siatki powiązań, kont bankowych i portfeli na całym świecie, w tym oczywiście w Hongkongu. Sprawa jest jedną z największych kryptopiramid finansowych w Europie, a śledztwo nadal trwa. U S A, Estonia i Francja również biorą udział w dochodzeniu, a przypomnijmy może pokrótce, wcześniej w czerwcu Department of Justice w U S A przyjął dwieście dwadzieścia pięć milionów dolarów z innego skamowego tak zwanego pig butcheringu. Kto karmi inwestorów wizjami zysków, sam trafia do chlewu sprawiedliwości. F A T F, czyli Financial Action Task Force, uderza w DeFi i stablecoiny. Globalna ofensywa związana z regulacjami właśnie trwa. Tfu. siedemdziesiąt trzy procent jurysdykcji wdrożyło już Travel Rule od F A T F, czyli zbieranie i udostępnianie danych o transakcjach krypto. W nowym raporcie F A T F wskazuje stablecoiny i DeFi jako największe zagrożenie dla A M L-a. Dokumenty regulacyjne mają pojawić się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. sześćdziesiąt trzy procent nielegalnych transferów miało miejsce w stablecoinach, a głównie w U S D T na Tronie. Mimo regulacji dwadzieścia pięć procent państw znalazło jakiekolwiek DeFi do licencjonowania, a problemem jest decentralizacja. Hongkong, Singapur, Dubaj, wszyscy grają pod standardy F A T F, niezależnie od tego, jak liberalne mają hasło marketingowe. F A T F ostrzega, pełny zakaz równa się brak kontroli, a lepiej regulować niż udawać, że problemu nie ma. Decentralizacja kontra globalny regulator. Pytanie, kto kogo ujarzmi? I to by było tyle na dziś, szlachetni mieszkańcy Krypto Królestwa. W którym z tych kryptodekretów widzicie największy wpływ na przyszłość? Dajcie wiwat w komentarzu oraz oczywiście łapka w górę, subskrypcja i do rychłego zobaczenia, moi poddani. Cześć!